Przyszła jesień, skończyły się wakacje, uczniowie do szkół poszli już z dniem pierwszym września, studenci z początkiem października. Czas również powrócić na antenę telewizji Kujawy z naszym włocławskim magazynem katolickim. Bardzo serdecznie witamy Państwa po naszej wakacyjnej przerwie i zachęcamy do brania udziału w naszej wspólnej drodze wiary, we wzrastaniu w naszych tematach, które chcemy Państwu zaproponować. Nasz zespół redakcyjny uległ nieco personalnej zmianie. Powitamy, o czym Państwo się przekonają wraz z kolejnymi odcinkami magazynu. Powiększył się personalnie. Powitamy księdza doktora Andrzeja Tomalaka, księdza Adama Zielińskiego. To nasi nowi koledzy redakcyjni. A dziś pierwszy odcinek Włocławskiego Magazynu Katolickiego po wakacyjnej przerwie. Miesiąc październik w kontekście naszej wiary to miesiąc różańca. Różaniec jest to przedmiot, który dzisiaj możemy zauważyć nie tylko w dłoniach ludzi modlących się, odmawiających tę modlitwę. Także wykorzystywany jest nie zawsze w sposób godny, jako ozdoba do garderoby w temacie modnego stroju. Ale przede wszystkim jest to narzędzie modlitwy. Dnia piątego października w naszej diecezji w Świnicach Warckich odbędzie się dziesiąty Kongres Różańcowy. Natomiast szóstego października w naszym mieście we Włocławku o godzinie dwunastej będzie sprawowana msza święta dla osób odmawiających różaniec w związku z kolejną rocznicą koronacji obrazu Matki Bożej Łaskawej. Święty Josemaría Escrivá kiedyś powiedział: różańca nie odmawia się jedynie wargami. Mamrocząc zdrowaśki jedna po drugiej, tak robią tylko świętoszkowie i świętoszki. W modlitwie różańcowej chodzi o to, żeby wejść w ten klimat, w klimat kolejnej tajemnicy różańcowej, którą przeżywamy, żeby tam się odnaleźć, żeby stanąć chociażby przy Panu Jezusie, który w tajemnicy ustanowienia Eucharystii daje chleb i daje wino, mówiąc, że jest to Jego ciało i Jego krew. Tam trzeba się odnaleźć. Spróbujmy odnaleźć się w klimacie różańca, różańcowych dróg. To temat naszego dzisiejszego magazynu.
Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski.
Bardzo serdecznie witam telewidzów Włocławskiego Magazynu Katolickiego. Jesteśmy dziś w Sanktuarium Matki Bożej Pani Kujaw w Ostrowąsie. Rozpoczynamy nasz program październikowy w szczególnym miejscu, ponieważ ten miesiąc związany jest z modlitwą różańcową. Jesteśmy na placu Drogi Różańcowej mieszczącej się przy Ostrowąskim Sanktuarium. To jedyne miejsce, które znajduje się właśnie tutaj w Ostrowąsie, jest pewnym wyznacznikiem tego sanktuarium, ponieważ przyznać trzeba, że bardzo niewiele, a może nawet nigdzie przy sanktuarium Matki Bożej w Polsce czy w Europie nie ma czegoś podobnego. Za chwilę zobaczymy stację Drogi Różańcowej, które ukazują nam kolejne tajemnice tej pięknej modlitwy Różańca Świętego. Na początku chciałbym wspomnieć, że to, że tu jesteśmy, zawdzięczamy wieloletniemu kustoszowi i proboszczowi tego miejsca, tego sanktuarium i parafii ostrowąskiej, księdzu kanonikowi Janowi Matusiakowi. To dzięki jego wieloletnim staraniom, staraniom dobrych ludzi, te stacje mogły powstać. Tutaj każdego roku przybywa wielu pielgrzymów, nie tylko po to, aby zwiedzić to miejsce, to szczególne sanktuarium, ale także po to, aby modlić się tutaj przy stacjach Drogi Różańcowej. Wielu pielgrzymów indywidualnych, ale także i grupowe pielgrzymki przybywają, aby zapoznać się z tym cudownym miejscem. Jest to miejsce szczególne, bo naznaczone już prawie czterysta lat obecnością obrazu, słynącego łaskami obrazu Matki Bożej, który nazwany został już od wieków Panią Kujaw. Jesteśmy na stacjach Drogi Różańcowej. Różaniec Święty to modlitwa, która łączy pokolenia. Odmawiają ją zarówno osoby dorosłe, ale także i dzieci. Dzieci, młodzież, a więc to młode pokolenie. Jest to modlitwa, która szczególnie w naszym polskim narodzie zakorzeniła się i teraz w październiku każdego dnia we wszystkich świątyniach jest odmawiana. Tutaj na stacjach Drogi Różańcowej w Ostrowąsie mamy ten szczególny przywilej, aby prosić Matkę Najświętszą, by wstawiała się u Jezusa Chrystusa, u swojego Syna we wszelkich potrzebach. Tutaj Maryja upodobała sobie modlitwy związane z problemami rodzinnymi, z problemami małżeńskimi, macierzyńskimi. O to wszystko możemy prosić, możemy dziękować za dotychczas otrzymane łaski.
Za nami znajduje się piękny pomnik Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, dziś błogosławionego, a już niebawem świętego. Ojciec Święty z tym miejscem, z tym sanktuarium jest związany w szczególny sposób, ponieważ w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, kiedy to ksiądz Jan Matusiak zwrócił się do biskupa włocławskiego Jana Zaręby, prosząc o pozwolenie na koronację cudownego obrazu ostrowąskiego. Ojciec Święty wyraził zgodę, otrzymaliśmy pozwolenie papieskie na uroczystość koronacji. Obraz ostrowąski jest koronowany papieskimi koronami i dlatego też parafianie to sanktuarium z wdzięczności dla Jana Pawła drugiego postawiło ten pomnik, pomnik pielgrzyma, pomnik Ojca Świętego, który nie jest w stroju pontyfikalnym, ale który przybywa tutaj na ten plac sanktuaryjny jako pielgrzym taki sam jak każdy z nas. Prawą dłonią, którą wyciąga, chce niejako zaprosić nas do wejścia tutaj na ten plac, do wspólnej modlitwy. Dlatego też teraz w październiku, kiedy w swoich kościołach gromadzimy się na modlitwie różańcowej, przyjmijmy to zaproszenie Ojca Świętego i podejmijmy modlitwę różańcową.
Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze
Różaniec to modlitwa, która jednocześnie jest pewną drogą do świętości, drogą do nieba. Podążamy tą modlitwą poprzez tajemnice, które ukazują nam życie Pana Jezusa, życie Matki Najświętszej, a jednocześnie one mają mobilizować nas do tego, aby w to życie wkroczyć ze swoją codziennością, aby być takim, jakim była Maryja, jakim był Chrystus. Na placu Drogi Różańcowej w Ostrowąsie przedstawione są w kolejnych stacjach wszystkie tajemnice i wszystkie części różańca. Części radosne, części światła, jest część bolesna i część chwalebna. One ukazują nam konkretne życie człowieka. Radości związane z tym, co przeżywamy miłego w swoim życiu, ale pewnie i ono jest pełne boleści, pełne cierpienia, a więc tajemnice bolesne. I wreszcie to wszystko ma zmierzać ku chwale, którą, mamy nadzieję, osiągniemy wtedy, gdy spotkamy się z Bogiem w niebie. Tak samo jak Chrystus. To nasze życie ma jak najbardziej upodobnić się do życia naszego Zbawiciela.
W tym wyjątkowym miejscu stacje Drogi Różańcowej ukazują wszystkie części różańca. Mamy dwadzieścia stacji w Ostrowąsie, które w piękny sposób przedstawiają nam to, co przeżywała Matka Boża, to, co przeżywali apostołowie, a więc radość z narodzin Chrystusa, radość, gdy odnaleźli Go w świątyni, chociaż poprzedzona pewnym bólem, pewną troską. Ukazuje nam chwilę cierpienia, gdy Chrystus niesie krzyż na Golgotę i wreszcie to, co najważniejsze, zmartwychwstanie. Chcemy wpatrywać się w te stacje, chcemy to wszystko przemodlić, przemodlić w ciszy, w skupieniu, bo różaniec jest modlitwą niby łatwą, niby prostą w odmawianiu, ale jakże trudną, bo nie zawsze potrafimy tych pięćdziesiąt modlitw Zdrowaś Mario odmówić w pełnym skupieniu. Dlatego też, choć łatwa modlitwa, prosta do zapamiętania, nawet dla małego dziecka, to jednak jest dosyć trudną, mozolną w tym naszym zmaganiu się z niedoskonałością, z brakiem skupienia na modlitwie. Ale chcemy dążyć do tego, aby ta modlitwa była jak najlepiej przez nas odmawiana, aby była zawsze skuteczna, abyśmy wypraszali to, czego potrzebujemy w naszym codziennym życiu. Sanktuarium Ostrowąskie jest jedynym w Europie sanktuarium, który, w którym ukazany jest wizerunek Matki Bożej na jeziorze, na wodzie. Jest to związane z podaniem, które z ust do ust parafianie i pielgrzymi przekazywali sobie już od wielu wieków. W połowie siedemnastego wieku jedna z gospodyń, jedna z parafianek, pasąca bydło tutaj nad jeziorem Ostrowąskim, zauważyła wiszący na drzewie piękny obraz Matki Bożej. Trudno powiedzieć, skąd mógł się on wziąć, ponieważ w tamtym czasie ostrowąski kościół był bardzo zniszczony. Parafianie planowali budowę nowego kościoła w wiosce, w Brzeźnie, po drugiej stronie tego jeziora. Zaniesiono obraz Matki Bożej do jednego z gospodarstw po drugiej stronie jeziora i tam, tuż po wybudowaniu kościoła, planowano usytuować go w głównym ołtarzu nowego kościoła. W zadziwiających okolicznościach, po krótkim czasie, obraz znalazł się z powrotem tutaj, w Ostrowąsie.
Cudownością tego wydarzenia była świetlista łuna, która towarzyszyła przez długi czas, która była widoczna przez parafian, przez ludzi na tafli Jeziora Ostrowąskiego. Ona wskazywała drogę Matki Bożej, drogę powrotu Matki Bożej do Ostrowąsa. I wtedy parafianie uzmysłowili sobie, że to właśnie nie gdzie indziej, ale tutaj, w Ostrowąsie, w tej świątyni Matka Boża chce odbierać hołd, chce przyjmować modlitwy swoich dzieci. Rzeczywiście, kiedy wyremontowano ostrowąski kościół, wstawiono ten cudowny obraz do głównego ołtarza. Przybywali tutaj mieszkańcy okolicznych miejscowości, coraz więcej pielgrzymów, którzy przekonali się o tym cudownym zjawisku, o przejściu Matki Bożej przez jezioro. I od samego początku, już od siedemnastego wieku, kiedy wielu ludzi modliło się przed tym wizerunkiem Matki Bożej, otrzymywali potrzebne łaski. Dokonało się tu wiele cudów, cudów, o które prosili w modlitwie. Jakże głęboko musieli mieć zakorzenioną wiarę w swoich sercach. I tak pielgrzymi przybywają do Sanktuarium Ostrowąskiego już prawie czterysta lat. Proszą Matkę Bożą o wstawiennictwo, o opiekę, o wszelkie potrzebne łaski. Ale to miejsce i ten wizerunek, który jest za nami, wskazuje na tę szczególną obecność, na ten szczególny wymiar ostrowąskiego sanktuarium, w którym Matka Boża kroczy do nas po jeziorze. Kroczy i chce być razem z nami w naszym życiu, aby pomagać nam w każdej chwili, aby wspierać nas, aby przyjmować i przekazywać swojemu Synowi nasze modlitwy.
Różaniec to łańcuch bezpieczeństwa na stromej skale szczytów górskich. Nie wolno się zatrzymać na żadnej tajemnicy. Trzeba iść dalej, bo pełnia życia jest u szczytu. To słowa kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia. Siedząc nad brzegiem jeziora w Ostrowąsie i wpatrując się w obraz Matki Bożej, Pani Kujaw, znajdujący się w tej wodzie, Myślę sobie, że potrzebujemy w naszym życiu czegoś stabilnego, takiej wyspy, którą tworzy dla nas Matka Boża, a my w modlitwie różańcowej, rozważając momenty z życia Pana Jezusa, w których ona również uczestniczyła, mamy się zatrzymać. Ten obraz stoi na wodzie. Woda jest ruchoma, nie jest stabilna. Maryja jest taką wyspą. Niech modlitwa różańcowa towarzyszy nam w naszym życiu, nie tylko w październiku, nie tylko myślmy o niej w czasie, kiedy na przykład oglądamy Włocławski Magazyn Katolicki, ale weźmy do ręki różaniec. Któż z nas nie potrzebuje takiego stałego lądu? We Włocławku przy ulicy Wojska Polskiego dwa A mieści się Katolickie Centrum Służby Rodzinie, o którym mówiliśmy już niejednokrotnie na naszej antenie. Jesienna oferta Katolickiego Centrum Służby Rodzinie jest następująca, mianowicie trwa nabór na do dwóch grup terapeutycznych. Jest to rzecz bardzo ważna i pomocna, przydatna, zresztą szczególnie chyba w czasach dzisiejszych. Mianowicie pierwsza grupa terapeutyczna jest skierowana dla osób, które doświadczyły w swoim życiu różnorakich strat osobistych, związanych chociażby ze śmiercią osoby bliskiej, z ciążą, z urodzeniem na przykład martwego dziecka, czy też dziecka niepełnosprawnego. Dla osób, które mają trudności w wyrażaniu swoich uczuć, potrzeb, nie czują się wartościowe, czy też dowartościowane, mają trudności w akceptacji siebie samych. To jest pierwsza grupa i pierwsze warsztaty. One będą się odbywały właśnie od października tego roku do maja przyszłego roku, zawsze w piątki w godzinach popołudniowych. Natomiast kolejna propozycja to warsztaty pod tytułem Wreszcie żyć. To dwanaście kroków ku pełni życia. To grupa warsztatowa dla osób dorosłych, szczególnie dla tych, którzy przeżywają trudności we w związkach, w jakichś relacjach rodzinnych z dziećmi, z współmałżonkiem, także dla osób cierpiących z powodu zaniżonej samooceny, jakiegoś osamotnienia, osoby, które doświadczają trudności w relacji z Bogiem, bowiem są to kroki przeznaczone dla osób przyjmujących naturalnie chrześcijańską wizję świata i człowieka, ale nad w tej dziedzinie doświadczają wielu trudności. To są oferty właśnie Włocławskiego Centrum Pomocy Rodzinie. Więcej informacji na temat oferty jesiennej i nie tylko, w ogóle całej oferty tegoż centrum możemy znaleźć na stronie internetowej, której adres widnieje u dołu ekranu. Kolejne nasze przypomnienie, informacja związana jest z tym, że w najbliższą niedzielę przed naszymi kościołami będą przeprowadzane zbiórki na pomoc mieszkańcom Syrii, którzy, jak wiemy, nie przeżywają teraz łatwego czasu. Jeżeli mamy taką możliwość i tej możliwości towarzyszy chęć, to będziemy mieli okazję, aby wesprzeć Syrię naszą pomocą materialną.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Apostołowie prosili Pana: przymnóż nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Dzisiaj Chrystus uczy nas wiary, uczy nas zaufania do swojego Ojca. Skoro apostołowie czuli się niepewni w tej wierze, skoro apostołowie prosili Chrystusa, aby pomógł im w swoim niedowiarstwie, to jakże bardzo my dzisiaj, chrześcijanie dwudziestego pierwszego wieku, powinniśmy może nawet często w swoich modlitwach w ten sam sposób zwracać się do Boga. Panie Boże, obdarz nas zaufaniem w to, że jesteś w każdej chwili, w każdym dniu razem z nami. Że jesteś z nami zarówno wtedy, kiedy czujemy tak bardzo Twoją obecność, gdy jesteśmy szczęśliwi, radośni, zadowoleni, ale przede wszystkim wtedy, gdy przeżywamy trudne chwile w naszym życiu. Ostrowąskie sanktuarium, wizerunek Matki Bożej Pani Kujaw, który znajduje się tu w głównym ołtarzu, to wszystko mogłoby wiele powiedzieć na temat głębokiej wiary pielgrzymów przybywających przed ten cudowny obraz. Dokonało się tu wiele cudów w ciągu minionych wieków. Również tacy sami ludzie jak my, którzy przychodzili tu i przychodzą nieustannie, aby prosić Matkę Najświętszą o wsparcie, o wstawiennictwo u Jezusa Chrystusa, prosili wielokrotnie o cudowne uzdrowienie z jakiejś dolegliwości zdrowotnej, chorobowej. Prosili także o uzdrowienie duchowe, o nawrócenie, może dla siebie, może dla swoich bliskich. Tutaj Maryja upodobała sobie problemy rodzinne, problemy małżeńskie, problemy macierzyńskie. To wszystko jest jej bardzo bliskie i ona w tej naszej wierze chce być, chce wspierać nas. Jakże głęboką wiarę musieli mieć ci nasi bracia i siostry, którzy tutaj wyprosili już potrzebne dla siebie łaski. O tym wszystkim świadczą wota, które widzimy po obu stronach cudownego wizerunku Pani Kujaw.
Zastanówmy się dzisiaj, czy i my na początku każdej modlitwy, szczególnie wtedy, kiedy chcemy o coś Pana Boga prosić, nie powinniśmy powtarzać tych samych słów za apostołami. Panie, przymnóż nam wiary, bo od tego zależy, jak powiedział nasz Zbawiciel, czy łaski, o które prosimy, zostaną nam ofiarowane przez Boga. O cokolwiek będziecie prosić i wierzyć w to będziecie, na pewno się wam spełni. Dlatego, Panie, przymnóż nam wiary. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Modlitwę różańcową chcemy ofiarować, prosząc Boga o powołania kapłańskie, zakonne z naszej parafii. Dobry Boże, poświęcamy Ci nasze rodziny. Spraw, aby dzieci, młodzież rosnąca w latach wzrastały także w mądrości i łasce, a jeżeli takie, jeśli któreś z nich powołasz do swojej służby, to niech znajdzie ono w domu rodzicielskim mocne wsparcie, aby poszło za głosem powołania.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Matko Boża, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski.